Hej, witajcie. Z tej strony Unuqer, a to już jest mój 23 odcinek z serii Nostale. Dzisiaj postanowiłem zorganizować konkurs, w którym możecie wygrać te kupony, co były do zgarnięcia na 3 euro od firmy Gameforge. Konkurs organizuję, ponieważ nie każdy z nas ma Androida. No i po prostu chcę ten kupon rozdać w ramach tego, że zbliża mi się na kanale 1000 oglądnięć. Zasady są proste. Musicie po prostu napisać w komentarzu, dlaczego chcecie ten kupon. To nie musi być coś skomplikowanego, wystarczy, że po prostu cokolwiek napiszecie. Oraz subskrybujecie kanał. To tyle, jeżeli chodzi o zasady. Kuponów mam 5 do rozdania. Jeżeli już użyliście taki kupon, to po prostu możecie zrobić nowe konto i tam właśnie wpisać ten kod. Kupicie tam jakiś przedmiot i sobie go po prostu przeniesiecie. Jeżeli chodzi o ten konkurs, to chyba tyle mam do powiedzenia. No i to było na tyle. Ja jestem Unuqer, dzięki i do zobaczenia.